Siema. Siema, z tej strony Spyszek Słag i zapraszam na pierwszą przygodę, więc zaczynamy. Słuchajcie, muszę takiego pewnego ziomeczka załatwić, bo mi nie oddał pieniędzy za kebaba. Ma u mnie dług. I jedziemy swoim pomykaczem. Dostałem od tatusia i mnie, jak widzicie, policja potrąciła. Dobra, już uciekłem policji i musimy tutaj sobie zaparkować naszym pomykaczem i tylko mówimy tak. Ej stary, miałeś nam oddać pieniądze za kebaba. No wiem, ale ostatnio mało gości jest. Jak to mało gości? Chyba mało klientów. No wiesz, jaki ja jestem taki dziwny. Co dziwny? Dobra, oddawaj mi moją kasę. Nie miał kasy. Jak to nie miał? Nie miał kasy. No kurczę, no. Kurde, to nie był ten gościu. O, słuchajcie, ja w ogóle tego miejsca totalnie nie polecam, bo zobaczcie, co to jest. Zobaczcie. Fishy shit. Widzicie? Taka ciekawostka mała. Dobra. To taka przy okazji mała ciekawostka. I o, to on! Ej, ty! Już nie uciekniesz. Widzicie? To on ucieka. Kurde, policja. Szybko musimy uciekać. Ale przynajmniej w końcu... Pyszek, co ty robisz? Jedź. Jedziemy, dobra, uciekamy. Widzicie, jak się kończy. Dobra, robimy teraz ekstremalny zwrot. Widzicie, jak ładnie, dobra. Oczywiście nam nie wyszło, ale to tam nic.